W tym franciszkańskim kościele świętego Antoniego błogosławiona Franciszka Siedliska przyjęła sakrament chrztu. Jak to się stało? Urodziła się przecież w Roszkowej Woli, niedaleko Nowego Miasta, a zaledwie 8 dni później, 20 listopada 1842 roku, o 3 po południu ochrzczono ją tutaj, w centrum Warszawy przy ulicy Senatorskiej. Otóż dziadek błogosławionej Franciszki, Józef Morawski, mieszkał niedaleko i rodzina często zamieszkiwała w Warszawie. Był to właściwie teren parafii. Parafia świętego Andrzeja nie miała wtedy swojego własnego kościoła i korzystała gościnnie u reformatów. Mała Franciszka była osobą bardzo chorowitą i rodzice szybko ją chcieli ochrzcić. Przywieźli 80 kilometrów z Roszkowej Woli właśnie tutaj, z nadzieją, że przeżyje, ponieważ tak była słaba.
W pierwszym dniu nowenny módlmy się za dzieci, aby otrzymana łaska Chrztu Świętego w duchu Ewangelii kształtowała ich życie. Jeśli chcesz, możesz dołączyć swoje intencje. Pisz na nasz mailowy adres.